I jeszcze bardzo jedno istotne pytanie, które ma tak naprawdę dwa dna. Zamiast nagrywać ten film, najlepiej było panu wykupować by od Polaków po złoty 30 zł i pchać na zachód po 2 złote i siedzieć cicho. No, może i by było. Z takiego założenia wyszła większość firm handlowych, jakie w Polsce funkcjonują, drodzy państwo. To znaczy, kiedy polscy sadownicy nie wiedzieli, jakie są ceny jabłek na świecie, to. Tak właśnie funkcjonują polskie, polskie firmy handlowe, że no kupują po 2,30 i sprzedają po 2 zł i tak funkcjonowały one do tej pory. Tylko pytanie, dokąd nas to zaprowadziło, drodzy Państwo? I czy jesteśmy szczęśliwi z takiego rynku, jaki osiągnęliśmy dzięki takim praktykom? Bo większość tych polskich firm handlowych właśnie wyrosła na tym, że sadownicy nie wiedzieli, jakie są ceny jabłek na świecie i że można te jabłka po prostu sprzedać drożej. Natomiast to zaprowadziło do że Polska produkuje prawie 5 milionów ton jabłek w normalnym sezonie, tylko mamy problem, żeby wysłać chociaż trochę towaru na jakiś konkretny rynek azjatycki czy afrykański, towaru porządnej jakości. Bo, żeby wyprodukować jabłka dobrej jakości, drodzy państwo, to musimy mieć za to pieniądze. A skoro tak bardzo do tej pory sadownicy cierpieli na tym handlu, że dostawali po prostu małą kasę za swoją produkcję, to nie mają też jej pieniędzy, żeby włożyć. I wyciągnąć z tego sadu jakąś konkretną, konkretną cenę, konkretną wartość, konkretne pieniądze. Dlatego nie, ten model, taki, że kupujemy po 130 wysłane po 2 zł, siedzimy cicho jako pośrednicy i liczymy tylko kasę, to jest model, który zaprowadził nas do podzciany w tym momencie i niestety uniemożliwia nam dalszy, dalszy rozwój. Dlatego tak nie możemy myśleć. Teraz kolejne pytanie. Organizujmy się w grupy, będziesz w grupie, dostaniesz więcej za kilogram bzdura. To rozumiem, że to jest prywatna ocena pana historii powstania grup. Tak, zgadzam się. Były grupy dotowane do od obrotu, były skończyły się pieniądze, więc spalmy taką grupę i tak dalej. No dobra, to pana ocena. To co ma jeszcze robić ten sadownik, może tańczyć w balecie? No nie, nie tańczyć w balecie, tylko sam sprzedawać swoje jabłka. Tak jak powiedział profesor Makosz. Nim posadzisz sad, sprzedaj swoje jabłka, a nie tańczyć w balecie. Znam języki... i. Po i co z tego, po co powstały grupy? Ech. No, jeśli ktoś. No, ja rozumiem, że ludzie mieli taką nadzieję, że grupy ich wyręczą w handlu. Natomiast, no niestety, no, sami, drodzy Państwo, widzicie, że chyba jakoś super kasy nie zarabiacie na tym, że sprzedajecie pośrednikom te jabłka, tak? Więc ciekawe, co trzeba będzie robić w następnych latach. No to co powiedziałem Ech. uczyć się języków, uczyć się handlu. Robić sobie, sobie kontakty na świecie i eksportować jabłka samemu. No przecież to, do ty Państwo sadzicie teraz? Nie wiem, czy dobrze, czy źle, abstrahując od tego, czy to jest dobre, czy źle, czy to jest dobry wybór, czy też negatywny. Gala, Red Delicious, Radiona Prince. Przecież to wszystko są odmiany typowo eksportowe. Więc rozumiem, że liczycie na eksport tego towaru. I czy koniecznie licząc na eksport tego towaru, musicie e, zakładać, że ktoś musi na waszych jabłkach zarobić, a nie wy sami? No nie wiem. Z taką ilością jabłek, jaką posiadasz, to możesz sobie pohandlować na bronkach albo na targu. Raz byłem w życiu z na broniszach. Dziękuję, już nie będę. Na targowisku na kilówkę nie jeździłem. No nie jestem w stanie, w stanie sprzedać takiej ilości, jaką posiadam. O, mam mały sad. I tak jak powiedziałem, można eksportować na, do hurtowni, za granicę, do jakichś mniejszych podmiotów. A mało tego, powiem Państwu więcej. Powiem Państwu więcej, zaraz, bo tu jest takie jeszcze kolejne pytanie, cytuję, która sieć sklepów, hurtowni będzie z Tobą gadać, nawet w języku polskim, skoro nie jesteś w stanie zapewnić dostaw tylko w jednym roku, tylko jednego produktu? Szanowni Państwo, akurat ten sezon obalił ten mit, że markety nie chcą kupować jabłek od polskich sadowników. Największa polska rodzina sieć marketów, nie będę tu podawał nazwy, jeździła całe... Cały sierpień, cały wrzesień po polskich sadownikach i szukała dostawców, którzy byliby w stanie ten towar dostarczyć im taniej niż grupy. Znaleźli, wiem, że znaleźli. Wiem, że zmienili sporą ilość dostawców. Byli również u mnie na podwórku, rozmawiałem. Nie wydawali mi się partnerem, z którym ja bym chciał nawiązać współpracę. Zrezygnowałem z tej współpracy, nie odpowiedziałem na ich zapytanie, ale oni po prostu jeździli po ludziach i szukali tych, tych, tych dostawców. Mało tego, na przykład największa polska sieć handlowa w tym roku, już w zeszłym, zeszłym, zeszłym też tak było, szukała bezpośrednio dostawców owoców miękkich typu truskawki, tamborówki borówki, bezpośrednio, znaczy po prostu szukała producentów. Więc jak najbardziej wielkie markety, wielkie sieci, największe w naszym kraju również chcą kupować towar bezpośrednio od sadowników. Oczywiście tam są różne wyzwania w tym w tej współpracy z marketami, tak jak powiedziałem, ja nie podjąłem tego wyzwania, ale da się wejść na market bezpośrednio jako sadownik. Nie musisz mieć dziesiątków tysięcy ton. Czy wydaje Ci się, że samym językiem ogarniesz, a zdajesz sobie sprawę, jakie to jest przedsięwzięcie logistyczne dostawa na platformę jakiegoś tam supermarketu? No, zdaję sobie sprawę, jakie to jest przedsięwzięcie logistyczne. Nie uważam, żeby to było aż takie wyzwanie, z którym polski sadownik nie jest w stanie podołać, drodzy państwo. Wysyłałem też na inne rynki, wysyłałem też na przykład do Wielkiej Brytanii, do Holandii, do Niemiec, do Czech, na Słowację, na Litwę. Da się to wszystko ogarnąć, nie jest to coś, czemu polski sadownik nie podoła. Na przykład, więcej, drodzy państwo, wiary w umiejętności polskich sadowników. Nie jesteśmy aż takimi niedojdami. Następne pytanie. Jestem ciekaw, czy pan sprzedaje wszystkie swoje jabłka za granicę? Nie. W tym roku część sprzedaję na rynek krajowy. Aczkolwiek powiem szczerze, że tak docelowym moim modelem handlu jest sprzedaż za granicę. Buduję swój sad w takiej właśnie, takiej odmiany sadze w takim, z taką koncepcją, że będę wysyłał na y, zagranicę swoje jabłka. Mam taki swój tam jeden konkretny rynek, który sobie wybrałem. Uważam go za, mało, za bardzo perspektywiczny i uczę się tego rynku, dowiaduję się coraz więcej na temat tego rynku, preferencji konsumencji, konsumenckich, y, organizacji handlu, modelu handlu i, i różnych takich innych rzeczy. Język jest jak najbardziej potrzebny, dalej część tego, dalsza część tego samego pytania, język jest jak najbardziej potrzebny, ale nie jest tak, że nie dowiemy się o cenach i sytuacji na zachodzie bez znajomości języka. Mamy komputery, internet i spotkania z Holendrami. Yy. Drodzy Państwo, tak, mając komputer, dostęp do internetu, jesteśmy w stanie bardzo, bardzo dużo się dowiedzieć o świecie. Nawet jesteśmy w stanie znaleźć konkretną firmę w internecie, jej stronę internetową, nawiązać współpracę, zadzwonić do niej, ale no jak się dogadamy, jak nie znamy języka? No to, że znajdziemy firmę, no to faktycznie no, znajdziemy tą firmę, dowiemy się, jakie są ceny. Tak, jak mniej więcej się dowiemy, jak najbardziej. Ja też przeszukiwałem internet, żeby się dowiedzieć różnych informacji o różnych rynkach, jakie tam są ceny. No tak to wygląda. Jak, zresztą wielkie firmy handlowe robią to samo, grupy robią to samo. Przeszukują internet również, jak najbardziej. Ale jak nie znasz języka, to nawet jak się dowiesz przez ten Google Translate, przetłumaczysz sobie jakieś tam ceny, informacje o jakimś rynku, jak nie znasz języka, to się nie dogadasz. Prędzej czy później będzie tak, że klient będzie do Ciebie musiał zadzwonić, bo będzie coś trzeba na szybko ustalić, na szybko podjąć jakąś decyzję, nie czekać godzinami na maila, na odpowiedź, aż Ty sobie przetłumaczysz w translatorze, tylko klient będzie do Ciebie dzwonił po prostu. To jest no, standard. No chyba każdy, kto eksportuje jabłka, kto współpracuje z klientami. Wie, że tak to właśnie wygląda, że trzeba do ciebie zadzwonić, tak? No nie wiem. No, ja sobie nie wyobrażam współpracy z firmą, yy, firmą zagraniczną bez znajomości jakiegoś języka, którym się wspólnie porozumiewamy. A problemem jest jakość i pozostałe środków ochrony roślin. Mimo wszystko uważam, że w Polsce jest bardzo dużo jabłek wysokiej jakości naprawdę. E, oczywiście średnia jest niska, ale e, to tylko średnia, tak? Natomiast, mimo wszystko, przy naszej wolumenie produkcji w kraju, uważam, że jabłek jest e, wysokiej jakości, jest całkiem sporo. A co do tych pozostałości środków ochrony roślin, bo to też jest ważna kwestia. Drodzy Państwo, e, póki jabłka są wrzucane do jednego dużego worka, i tak naprawdę e, nie są one identyfikowalne, jak to się mówi. E, Później na jakichś tam platformach, kto, kto jest producentem tego konkretnego jabłka w tym kartonie, to takie rzeczy się będą zdarzały, że ktoś będzie oszukiwał. Znaczy, to takie rzeczy się ogólnie zdarzają, że ktoś oszukuje, czy pryska jakimiś tam nielegalnymi preparatami i, i, itp. Itd. Natomiast y, jeśli Sodownik sam, imieniem, nazwiskiem swoim, na kartonie się podpisze, że to wyprodukowałem ja, Jan Kowalski, i wysyłamy ten towar za granicę, do odbiorcy, z którym współpracujemy, kilka lat, które zapewnia nam dobre pieniądze, z których my żyjemy, to dlaczego mamy używać jakichś podrobionych środków ochrony roślin? To byłby błąd i uważam właśnie, że kiedy się bezpośrednio z kimś współpracuje, to masz mniejszą motywację do tego, żeby oszukiwać. Bo później musisz temu człowiekowi spojrzeć w oczy i powiedzieć mu, dlaczego opryskałeś chloropiryfosem, który jest nielegalny. Był taki przypadek schodownika, który jakiś parę lat temu wysłał towar do Szwecji, gdzie wykryto właśnie... Z tego co pamiętam, to chyba Chloropiryfos. Zadzwonili do tego pana ze Szwecji. Powiedzieli, że panie, zabierz pan te jabłka. Uznajmy, że tego towaru nie było u nas, bo koszt utylizacji przywyższy wartość tego towaru, który jest na tym samochodzie. I ten sadownik ten towar oczywiście odebrał z tej Szwecji jak najbardziej. I jak sądzicie, jak wysłał on do tego, odbi do tego odbiorcy w Szwecji kolejną swoją ofertę, to jak ten odbiorca spojrzał na tego sadownika? No powiedział, że pomyślał sobie, raczej nie będę więcej od niego kupował. Następne pytanie. Przeciętni zamknęli w chłodniach wszystko, co urosło, Grad, bo w ubiegłym sezonie były ceny. Mentalności nie byliśmy w stanie zmienić przez 30 lat. No, niestety, faktycznie nie byliśmy w stanie zmienić mentalności przez 30 lat. I uważam, że dopóki sadownicy nie będą sami handlowali swoim towarem, nie będą nawiązywali długoletnich współpracy z odbiorcami, to tej mentalności się nie zmieni. I kolejne pytanie. A w zasadzie część tego, część, część wypowiedzi, to sadownik odnosi się do tego, co ja powiedziałem, że niektórzy sadownicy rwią wszystko, jak leci. Cytuję. Co do rwania wszystkiego, bo daje się na sortowanie, to pierwsze słyszę, żeby ktoś tak rwał towar. Jak się rwie, to się rwie ładny towar. Wiadomo, że pracownicy nie są idealni, ale rwanie wszystkiego, jak leci, to jakaś nowość. No to niech Pan przeczyta komentarz wyżej o tym, że sadownicy zamknęli wszystko, nawet po gradzie. Dalsza część tej wypowiedzi, tego, tego komentującego, wcale nie trzeba znać żadnego języka, żeby się dogadać z zbiorcami ze wschodu, zachodu czy południa. Kupcy z Rumunii, Bułgarii czy Węgier przyjeżdżają i chociażby znał angielski, niemiecki, francuski i włoski, to nie dogadasz się z nimi w żadnym z powyższych. Z pomocą przychodzi wujek Google, jego tłumacz, przez którego dogaduje się ceny i warunki, także słabe argumenty. Ech, liczenie na to, że to nabywca przyjedzie do nas, do gospodarstwa i będzie szukał nas tutaj bezpośrednio. Tak, tak jest, jak najbardziej. Przyjeżdżają kupcy z Węgier, z Rumunii, z Egiptu wspomnianego już wcześniej. Szukają tego towaru. Ale umówmy się wprost, że rynek jabłek jest rynkiem z nasyconym towarem. I to jest rynek nabywcy, a nie odbiorcy. Przepraszam, nabywcy, a nie producenta. Więc to my musimy wyjść z inicjatywą, my musimy dojść do klienta, my musimy mu zaproponować towar. Licząc, Nie możemy liczyć na to, że to oni do nas przyjadą po, po jabłka. Nie, drodzy Państwo, na to nie możemy liczyć. Nie w chwili obecnej, nie przy takim rynku, jaki teraz mamy. Następne pytanie. Słuchając tego materiału, można dojść do wniosku, że największym problemem naszego sadownictwa jest nieznajomość języka obcego. Nie zgodzę się z tym. Moim zdaniem większości sadownicy po prostu liczą swoje pracy. Skoro sprzedają przemysł po 8 groszy, a język jest potrzebny, ale bez przesady. Przecież są tacy, co znają języki i tak nie sprzedają na zachód, bo po prostu nie mają dojścia. No to jak ktoś zna języki, i tak jak powiedział tam w komentarzu wcześniej, możemy się przez internet dowiedzieć, jakie są ceny na zachodzie, znaleźć nabywcę. No i znasz ten język, możesz się dowiedzieć, jakie tam są warunki współpracy, możesz znaleźć tego potencjalnego nabywcę. To w czym jest? No i to jest boską problem. O jakim dojściu Ty mówisz? O tym, że ktoś Cię weźmie w samolot, wsadzi, zawiezie do Kairu, przedstawi jakiemuś importerowi i powie, że pan tu jest pan z Polski, kto ma łapkę do sprzedania? No, no, no nie, no o jakim dojściu tutaj jest mowa? Nie bardzo rozumiem. No jak znasz języki, umiesz się dogadać, masz pojęcie, jak znaleźć odpowiedzi na swoje pytania o, o, o jakiś tam rynek. To, to w czym rzecz? I na koniec, bo to już koniec tych pytań. Fajnie by było, gdybyście Państwo zadawali kolejne pytania, jakieś swoje wypowiedzi, swoje przemyślenia pod tym filmem na stronie, pod artykułem albo ewentualnie w komentarzach na YouTubie. Jestem wtedy łatwiej się do tego ustosunkować. Cieszę się, że taka, że taka dyskusja jest, że tyle było tych pytań, że wreszcie sadownicy mogą rozmawiać o swojej branży. Tak jak powiedziałem na samym początku, dzięki portalowi e-sadownictwo, to wreszcie my mówimy o naszej branży, a nie oni mówią o nas. Bardzo dziękuję za pytania i z wielką przyjemnością ustosunkuję się do innych wypowiedzi, do innych pytań, jeśli tylko będę miał taką możliwość. Także zapraszam do zadawania kolejnych pytań, do kolejnych wypowiedzi. Bardzo dziękuję.